Meteory, góry, miejsca ustronne to zawsze dobry powód, dobre miejsce do tego, żeby wyjść na pustynię, żeby zostać samemu, żeby być mnichem, żeby prowadzić życie kontemplatyka, żeby prowadzić życie klasztorne, żeby uciec od tego świata, nie dlatego, żeby ten świat zostawiać, ale po to, żeby być bliżej Boga. I chciałbym tutaj przeczytać fragment dwunastego rozdziału drugiego listu do Koryntian. Tam w tym liście Paweł uwiarygadnia się wobec wspólnoty w Koryncie. Mówi o swoich doświadczeniach dla głoszenia Ewangelii, jak to był biczowany, jak to był kamienowany, jak to był rozbitkiem. To jest jedenasty rozdział. Natomiast w dwunastym rozdziale mamy fragment bardzo rzadki u świętego Pawła, kiedy pokazuje nam swoje wnętrze, takie bardzo osobiste, swoją intymną relację mistyczną z Panem Bogiem. Jeżeli trzeba się chlubić, choć co prawda nie wypada, przejdę do widzeń i objawień pańskich. Zanim człowieka, znam człowieka, czyli Paweł mówi o sobie, który przed czternastu laty, czy w ciele nie wiem, czy poza ciałem też nie wiem, Bóg to wie, został porwany aż do trzeciego nieba. To określenie trzecie niebo to określenie mistycznej relacji z Panem Bogiem. Zobaczył Pana Boga. czternaście lat odnosi się do spotkania z Chrystusem pod Damaszkiem. A zatem jakoś tak bardzo konkretnie pokazuje nam, jak Pan Bóg go doprowadził, jak Pan Bóg go prowadził i ostatecznie dowiódł do tego spotkania osobistego, mistycznego z Nim, od którego tak naprawdę wszystko się zaczęło. Przeczytajmy jeszcze jeden fragment. I wiem, że ten człowiek, czy w ciele, nie wiem, czy poza nim też nie wiem, Bóg to wie, został uniesiony do raju i słyszał tajemne słowa, których nie godzi się człowiekowi powtarzać. Z tego więc będę się chlubił, a sobą samym nie będę się chlubił, chyba że moimi słabościami.
A zatem ma święty Paweł co przekazywać, bo spotkał samego Boga, bo Bóg mógł go do, dał doświadczyć siebie niemal twarzą w twarz, tak jak będziemy widzieć Go w niebie. Warto za Nim podążać, warto uczyć się tej relacji z Panem Bogiem i warto pragnąć i tęsknić za tym spotkaniem z Panem Bogiem coraz więcej i bardziej. A im bardziej będziemy Pana Boga spotykać, tym bardziej będziemy Go pragnąć. Im mocniej będziemy Go pragnąć, tym bardziej będziemy chcieli Go spotkać.